No zdecydowanie z przebiegu gry myślę, no szybko stracona bramka, ale od razu wróciliśmy do meczu i to my stwarzaliśmy sytuację. W pierwszej połowie na pewno trzy bardzo, bardzo dobre okazje. W drugiej połowie też na, na początku mieliśmy te dwie bramki stracone pod koniec. To jest konsekwencja tego, że się otworzyliśmy, postawiliśmy wszystko na jedną kartę i, i ruszyliśmy wszyscy do ataku i gdzieś tam Polonia nas ukuła z tych przejść. No niestety taki jest, taki jest początek, było dużo pozytywów, ale też jest parę rzeczy, na które musimy na pewno zwrócić uwagę. No żeby, żeby unikać gdzieś tych bramek nawet w tej końcówce, gdy się otwieramy, gdzieś lepiej temu zapobiec, bo na pewno to były sytuacje, no, których mogliśmy zapobiec, tak.
Czy gdzieś porażki nie będą wam siedzieć w głowie, bo wiadomo, że w sparingach też no, nie było zwycięstw, teraz na inaugurację przegrywacie, tymczasem no, trudny wyjazd do Chorzowa też.
No, to każdy mecz będzie trudny. Tu jesteśmy, <clears throat> jesteśmy nową drużyną. Ja myślę, że z przebiegu tego meczu naprawdę bardzo dużo pozytywów. Tak jak mówię, wykorzystalibyśmy swoje sytuacje i to my byśmy się cieszyli, bo stworzyliśmy ich na pewno więcej. Gdzieś Polonia to jest bardzo dobrze zorganizowany zespół i wykorzystał to, wykorzystał swoje przejścia, stałe fragmenty i, i dlatego wygrywają dzisiaj, ale, ale Górnik na pewno, na pewno zacznie grać, zacznie punktować, bo jest tutaj duży potencjał, jest dużo dobrych zawodników i, i będziemy pracować na to, żeby, <clears throat> żeby, żeby osiągnąć dobry wynik na koniec sezonu. Tutaj nikt, nie, <laughs> nikt tego nie ukrywał, że niektórzy grali dzisiaj ze sobą pierwszy raz, tak? Niektórzy dołączyli w tym tygodniu, nawet wczoraj podpisali umowy, ale, ale no, tak jak mówię, no, byliście Państwo na meczu i myślę, że dużo, naprawdę dużo dobrego było z samej gry Górnika z piłką. Trochę zabrakło nam może konkretów takich w obronie, gdzieś egzekwowania tych zasad, które sobie stawiamy i jeżeli to poprawimy, to ten wynik na pewno przyjdzie.
Było blisko tego wyrównania w pewnym momencie, wydawało się właśnie, że łapiecie rywala. Czego zabrakło, żeby, żeby doprowadzić do remisu?
Może trochę szczęścia, może trochę determinacji w polu karnym. Chyba tak, no.
Jak nastroje w drużynie, bo w tym okresie przygotowawczym też były porażki, teraz rozpoczynacie od porażki. Czy to was w jakiś sposób, no nie, nie, skrzydeł wam nie podetnie?
Myślę, że nie. Teraz trzeba być, każdy musi być pełny siebie i musimy wszyscy razem, jesteśmy w tym razem i wszyscy razem przegrywamy, wszyscy razem wygrywamy.